Hipnoza może pomóc w ponownym przeżywaniu przeszłych zdarzeń, które wydarzyły się w rzeczywistości, ale nie jest to droga do określania, czy faktycznie dane zdarzenie miało miejsce lub też nie. Podczas transu hipnotycznego i trwania umysłu w stanie tak zwanej logiki transu, wszelkie zdarzenia, które mogą wydawać się prawdziwe, mogą być jednocześnie projekcją fałszywą, powstałą w wyniku działania emocji i przewidywań. Oczywiście podczas transu hipnotycznego, a w szczególności regresu, występuje zjawisko ponownego przeżywania zdarzeń przeszłości, najczęściej jako tak zwany świadek wydarzenia. Ale nie można w takim stanie zagwarantować wszelkiej pewności, że dane zdarzenia są odtworzone we wszelkich szczegółach poprawnie. Trans hipnotyczny może zatem być postrzegany jako forma asysty w odtwarzaniu i przywoływaniu przeszłości i jej doświadczenia.